Papuzi dziób wygląda tip-top. Wypróbujmy go.
Za chwilę! Najpierw trzeba sprawdzić żagiel. Rozwijmy go!
Genialny! To nie jest tylko żagiel, ale też mapa skarbów. Może tym statkiem ktoś płynął po skarb, ale nigdy go nie znalazł.
Hej! Jeśli Fajtek ma rację, to znaczy, że skarbu szukał mieszkaniec podniebnej wyspy.
To chodźmy poszukać skarbu na szczycie wielkiej góry w chmurach.
I zawieźmy go na podniebną wyspę. Joho, naprzód!
A ja, kapitanie Czachusiu!
Ajaj, kapitanie Czachusiu!
Ajaj! Ja myślę, że nie!
O co ci znowu chodzi?
Chcę mieć tę mapę. Prowadzi do najważniejszej dla mnie rzeczy, skarbu. Zatem oddajcie mi wasz statek.
Jeśli stary Sztokfisz chce mieć papuzi dziób, to najpierw musi go złapać. Papuzi dziób ma skrzydła! Uhu! Ten statek to naprawdę ptasia robota!
Latające kokosy!
Joho! Uciekliśmy naszym statkiem sprzed nosa Haka! I mamy 2 złote dukaty! Zabierzmy je i naprzód, naprzód, naprzód!
Ale wypas! Latająca ptasia łódka!
Teraz tym bardziej chcę go mieć. Wskakuj, Swądek! Powodzenia, panie!
Szczęśliwego lotu!
Wielka góro miejsce zrób, ląduje papuzi dziób.
Ten kufer, którego szukamy, jest gdzieś w tej okolicy.
Zimne krakersy, widzę tylko śnieg, ale zero skarbów. O!
Czachuś, wylądowałeś na czymś więcej niż śnieg! Wow! To kufer ze skarbami!
I jest na nim pióro. Takie samo jak na żaglu.
Sprawdźmy, co jest w środku. Niech to śledź kopnie. Porządnie zamknięty.
Według mapy musimy teraz jechać na podniebną wyspę. Może ktoś na wyspie ma taki klucz.
Dobry piracki plan, Fajtek!
O, a mój plan jest jeszcze lepszy. Dajcie mi ten ptasi statek i kufer skarbów.
Trzymajcie się, skarbeńki! Spadamy stąd!
Wracajcie tu, przebiegłe szczury!
O rety, piracięta rozpłynęły się w powietrzu! Ale dokąd polecieli? Na podniebną wyspę!
Na podniebną wyspę!